Kopenhaga to miejsce, w którym można się zakochać i odnaleźć spokój. Wiele dziewczyn mówi, że to idealne miejsce na nowy start. Niektóre przyjeżdżają, żeby poznać najszczęśliwszy kraj Europy, inne, żeby po prostu zacząć żyć na własnych zasadach. I powiem Ci coś od siebie. Teraz jest najlepszy moment, żeby spróbować życia w Skandynawii.
Skandynawii.
Kopenhaga uczy myślenia. Jest tu drogo, a w klubie chcesz być najlepsza, chcesz zarabiać dużo, bo życie tutaj Cię motywuje. Kiedy pierwszy raz chodziłam po kopenhaskich ulicach, patrzyłam na drogie auta, butiki, restauracje, na które no niestety nie było mnie stać. Nie czułam wtedy zazdrości, czułam ogień, że chcę więcej, że chcę po prostu żyć na wyższym poziomie. I właśnie tutaj w Danii zaczęła się moja prawdziwa zmiana. Poczucie wartości, pieniądze, spokój, nowa wersja mnie. Jeśli masz ochotę zobaczyć jeden z najdroższych krajów Europy i nauczyć się żyć tanio, ale zarabiać dobrze, to jest ten moment. Jeśli czujesz, że chcesz coś zmienić, że jesteś gotowa na nowy rozdział, to też jest właśnie ten moment. A powiem Ci jeszcze jedno. Po Kopenhadze każdy inny kraj będzie Ci się wydawał tani. Serio. Po tym, jak nauczysz się ogarniać życie tu, wszystko inne staje się prostsze i tańsze. Odezwij się, jeśli czujesz, że to może być coś dla Ciebie. Pomogę Ci zacząć.